Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć opcję TalkBack w telefonie Sony Xperia 10 VII. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj zjeżdżamy w dół i szukamy opcji ułatwienia dostępu. Następnie wybieramy sobie opcję TalkBack, gdzie możemy ją włączyć.
Talkback. Znasz już. Zezwolić aplikację.
W tym samym miejscu możemy sobie oczywiście wyłączyć też opcję TalkBacku.
Talkback jest wyłączona.
Możemy też włączyć sobie skrót TalkBacku. Musimy sobie tutaj zezwolić. I teraz mamy na przykład taki przycisk, który po naciśnięciu włączy właśnie TalkBack. Możemy go sobie też dostosować. Naciskając na opcję właśnie tego skrótu TalkBacku, możemy też ustawić sobie dodatkowo przytrzymywanie jednocześnie przycisku głośności i znaczy obu przycisków głośności, ściszania i podgłaśniania. I w ten sposób też będziemy mogli sobie włączać opcję TalkBacku. Możemy też wyłączyć przycisk, czy właśnie wyłączyć te przyciski głośności jako skrót tej funkcji. Możemy też wyłączyć całkowicie skróty. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!